Polscy piloci byli zszokowani, gdy dwusilnikowy P-38 Lightning wyprzedził ich Messerschmitty Bf 109. Historia fikcyjna, osadzona w realiach II wojny światowej, nad lotniskiem polowym niedaleko Cassino wisiała poranna mgła, zasnuwając krajobraz mleczną zasłoną. Październik 1943 roku przyniósł ze sobą zimne, wilgotne poranki na włoskim froncie, gdzie stacjonował polski dywizjon myśliwski. Piloci 315 Dywizjonu Myśliwskiego Dęblińskiego sprawdzali swoje maszyny przed porannym patrolem. Dywizjon ten, jak inne polskie jednostki lotnicze, walczył u boku aliantów po tym, jak ich ojczyzna została pokonana w 1939 roku przez siły niemieckie i sowieckie.
Podobnie
Większość pilotów miała za sobą długą drogę przez Rumunię, Francję, aż do Wielkiej Brytanii, gdzie zostali włączeni do Royal Air Force, zachowując polskie oznaczenia i tożsamość narodową. Kapitan Tadeusz Nowak, dowódca eskadry, przesunął dłonią po gładkim metalicznym poszyciu swojego Messerschmitta Bf-109G. Był to osobliwy widok niemieckim myśliwcu.
pilot przy polski.
Historia zdobycia tej maszyny była równie niezwykła, jak jej obecność wśród alianckich samolotów. Messerschmitt został przejęty w nienaruszonym stanie po tym, jak jego niemiecki pilot, dezorientowany przez gęstą mgłę, wylądował przez pomyłkę na brytyjskim lotnisku kilka miesięcy wcześniej. Zamiast zniszczyć cenną maszynę wroga, alianccy inżynierowie dokładnie ją zbadali, a następnie przekazali Polakom do testów porównawczych. Dowództwo uznało, że polscy piloci, którzy mieli doświadczenie w walkach z Messerschmittami od początku wojny, najlepiej ocenią możliwości niemieckiego myśliwca w bezpośrednim porównaniu z maszynami alianckimi. Nowak był jednym z niewielu polskich pilotów, którzy przeżyli kampanię wrześniową w 1939 roku. Pamiętał, jak ich przestarzałe PZL-P-11, choć pilotowane przez doświadczonych lotników, nie miały szans w starciu z nowoczesnymi Messerschmittami Bf-109E. Różnica w osiągach była druzgocąca. Niemieckie maszyny były o ponad 100 km/h szybsze, miały lepsze uzbrojenie i osiągi. Mimo to polscy piloci walczyli z determinacją, zadając Luftwaffe zaskakująco duże straty. Teraz, 4 lata później, Nowak miał okazję pilotować maszynę, która kiedyś polowała na niego nad polskim niebem. Obok Messerschmitta stały Spitfire'y, podstawowe wyposażenie polskich dywizjonów myśliwskich RAF. Te brytyjskie maszyny cieszyły się doskonałą opinią wśród polskich pilotów. Zwrotne, szybkie i dobrze uzbrojone były godnym przeciwnikiem dla Messerschmittów. Jednak dzisiejszy dzień miał przynieść spotkanie z zupełnie innym samolotem. Amerykańskim P-38 Lightning, dwusilnikowym myśliwcem o nietypowej konfiguracji z podwójnym kadłubem. Porucznik Adam Kowalski, drugi pilot wyznaczony do testów, podszedł do kapitana Nowaka. Obaj zostali wybrani ze względu na swoje doświadczenie bojowe i umiejętności pilotażu. Kowalski, podobnie jak Nowak, walczył w 1939 roku, a później brał udział w bitwie o Anglię. Przeżył ponad 50 misji bojowych, zestrzeliwując 6 niemieckich maszyn. Jako doświadczeni piloci obaj mieli wykonać serię lotów porównawczych, testując zdobycznego Messerschmitta przeciwko różnym alianckim myśliwcom. Z mgły wyłonił się amerykański oficer łącznikowy, major John Richardson. Przybył, aby nadzorować testy porównawcze między Messerschmittem a P-38 Lightning. Lightning był jednym z najbardziej charakterystycznych samolotów tej wojny, dwusilnikowy myśliwiec z centralną gondolą pilota i dwoma kadłubami zawierającymi silniki. Jego nietypowy wygląd przyniósł mu przydomek Widlasty Diabeł wśród niemieckich pilotów. Amerykanie przywieźli najnowszą wersję P-38, która miała porównać swoje osiągi z przechwyconą niemiecką maszyną. Plan testów był prosty: seria manewrów na różnych wysokościach, symulowane przechwycenia, sprawdzanie prędkości maksymalnej oraz ocena zwrotności. Wyniki miały pomóc alianckim pilotom lepiej zrozumieć mocne i słabe strony obu maszyn, co mogło przełożyć się na skuteczniejsze taktyki podczas realnych walk powietrznych. Mgła zaczęła się rozpraszać, odsłaniając błękitne włoskie niebo. Technicy zakończyli ostatnie przeglądy maszyn. P-38 Lightning lśnił w porannym słońcu. Jego aluminiowe poszycie odbijało światło, tworząc niemal srebrną aurę wokół samolotu. W porównaniu z nim Messerschmitt ze swoim ciemnoszarym malowaniem wyglądał jak drapieżnik przyczajony do skoku. Różnica w konstrukcji obu maszyn była uderzająca. Niemiecki myśliwiec z pojedynczym silnikiem tłokowym, smukły i opływowy, kontrastował z masywnym, dwusilnikowym amerykańskim samolotem. Piloci zajęli miejsca w swoich maszynach. Kapitan Nowak w kokpicie Messerschmitta czuł się dziwnie, siedząc w maszynie zaprojektowanej przez inżynierów kraju, który najechał jego ojczyznę. Niemieckie napisy na przyrządach, ergonomia kokpitu dostosowana do niemieckich standardów. Wszystko to było obce, a jednocześnie fascynujące. Z drugiej strony Lightning, pilotowany przez amerykańskiego Kapitana Michaela Stevensa reprezentował najnowszą amerykańską technologię lotniczą. Silniki obu maszyn ożyły niemal jednocześnie. Charakterystyczny warkot rzędowego silnika Daimler-Benz DB 605 Messerschmitta kontrastował z podwójnym rykiem silników Allison W1710 Lightninga. Pierwszy wystartował P-38, wzbijając się majestatycznie w powietrze. Messerschmitt podążył za nim kilkanaście sekund później. Polscy obserwatorzy na ziemi, piloci i technicy z zainteresowaniem śledzili ten niezwykły spektakl. Niemiecki myśliwiec pilotowany przez polskiego asa, ścigający amerykańską maszynę. W powietrzu rozpoczęły się testy. Pierwsza faza dotyczyła prędkości maksymalnej na różnych pułapach. Obaj piloci wprowadzili swoje maszyny na wysokość 5000 metrów, a następnie na ustalony sygnał przeszli do lotu poziomego z pełną mocą silników. P-38 Lightning ze swoimi dwoma silnikami o łącznej mocy ponad 2800 koni mechanicznych szybko zyskiwał przewagę. Messerschmitt, mimo doskonałej aerodynamiki o mocy około 1475 km, nie był w stanie dorównać amerykańskiemu myśliwcowi.
Mocnego silnika
Na tej wysokości P-38J osiągał prędkość około 670 km/h, podczas gdy Bf-109G zbliżał się do granicy swoich możliwości przy około 630 km/h. Kapitan Nowak, obserwując, jak Lightning oddala się od niego mimo pełnej mocy silnika, nie mógł powstrzymać profesjonalnego podziwu. Konstrukcja dwusilnikowego myśliwca, która początkowo wydawała się nieporęczna, udowodniła swoją wartość. P-38 nie tylko był szybszy, ale również znacznie lepiej się wznosił na dużych wysokościach, gdzie rzadsze powietrze ograniczało osiągi wielu myśliwców z pojedynczym silnikiem. Następnym testem było sprawdzenie pułapu praktycznego. Obaj piloci wprowadzili swoje maszyny w strome wznoszenie. Ponownie P-38 wykazał się lepszymi osiągami, osiągając wysokość 1000 metrów, podczas gdy Messerschmitt zaczął tracić moc przy około 1500 metrach. Turbodoładowane silniki Allison w P-38 utrzymywały swoją moc na dużych wysokościach znacznie lepiej niż silnik Daimler-Benz w Messerschmitcie. Jednak gdy przyszło do testowania zwrotności i manewrowości na średnich i niskich wysokościach, Messerschmitt odzyskał część utraconego honoru. Mniejszy, lżejszy niemiecki myśliwiec mógł wykonywać ciaśniejsze zakręty i szybciej zmieniać kierunek lotu.
W symulowanej walce kołowej na wysokości 3000 metrów Bf-109G był w stanie utrzymać się za P-38, a nawet uzyskać teoretyczną pozycję strzelecką. P-38 ze swoją większą rozpiętością skrzydeł i większą masą nie mógł dorównać Messerschmittowi w ciasnych zakrętach. Kolejnym testem było nurkowanie. Obaj piloci wprowadzili swoje maszyny na wysokość 8000 metrów, a następnie przeszli do stromego zniżania. Początkowo Messerschmitt zyskiwał przewagę. Jego mniejszy opór czołowy pozwalał na szybsze przyspieszenie. Jednak przy prędkościach zbliżających się do 725 km/h Bf-109G zaczął doświadczać silnych wibracji i zwiększonej siły na drążku sterowym, co było znanym problemem tej konstrukcji przy dużych prędkościach. P-38, zaprojektowany z myślą o dużych prędkościach nurkowania, zachowywał się znacznie stabilniej, choć również miał swoje ograniczenia przy zbliżaniu się do prędkości dźwięku. Po zakończeniu serii testów oba samoloty wróciły na lotnisko. Lądowanie wymagało precyzji, szczególnie w przypadku Messerschmitta, znanego z trudnego zachowania podczas tego manewru ze względu na wąski rozstaw kół podwozia głównego. Kapitan Nowak, mimo doświadczenia głównie na Spitfire'ach, posadził niemiecką maszynę pewnie i bezpiecznie. P-38 ze swoim szerszym podwoziem wylądował chwilę później bez żadnych trudności. Na ziemi polscy i amerykańscy piloci oraz technicy zebrali się, aby omówić wyniki testów. Dla polskich pilotów, którzy zaczynali wojnę na przestarzałych PZL P-11, a następnie przesiedli się na Spitfire'y, zarówno Messerschmitt, jak i Lightning były fascynującymi maszynami reprezentującymi różne podejścia do projektowania myśliwców. Messerschmitt Bf-109G był ewolucją konstrukcji, która rozpoczęła wojnę. Był lekki, zwrotny i dobrze uzbrojony. Jego wady: trudne lądowanie, ograniczona widoczność z kokpitu, tendencja do niestabilności przy dużych prędkościach były znane alianckim pilotom. Jednak w rękach doświadczonego pilota wciąż był śmiertelnie niebezpiecznym przeciwnikiem. P-38 Lightning reprezentował inne podejście. Potężny dwusilnikowy myśliwiec o dużym zasięgu i doskonałych osiągach na dużych wysokościach. Jego nietypowa konstrukcja z 1900 podwójnym kadłubem zapewniała doskonałą widoczność do przodu, a centralne umieszczenie uzbrojenia, jeden działko 20 mm i cztery karabiny maszynowe 12,7 mm, dawało skoncentrowaną siłę ognia. Wadami były większy promień skrętu i mniejsza zwrotność w porównaniu z jednomotorowymi myśliwcami. Dla kapitana Nowaka możliwość pilotowania Messerschmitta była bezcennym doświadczeniem. Jako polski pilot, który widział upadek swojego kraju pod niemieckimi bombami i ostrzałem, teraz miał okazję poznać maszynę przeciwnika od wewnątrz. Wiedza ta mogła pomóc jemu i jego kolegom w przyszłych walkach przeciwko Luftwaffe. Kilka dni później zaplanowano drugą serię testów, tym razem w warunkach bardziej zbliżonych do rzeczywistej walki powietrznej. Do testów dołączył drugi P-38 Lightning oraz Spitfire pilotowany przez porucznika Kowalskiego. Celem było przeprowadzenie symulowanych przechwytywań i walk powietrznych, aby lepiej ocenić rzeczywiste możliwości bojowe obu typów maszyn. Tym razem warunki atmosferyczne były inne. Silny wiatr z północy i częściowe zachmurzenie tworzyły bardziej wymagające środowisko dla pilotów i ich maszyn. Nowak ponownie pilotował Messerschmitta, a amerykański kapitan Stevens P-38. Drugi Lightning, pilotowany przez porucznika Jamesa Wilsona, miał symulować bombowiec w eskorcie. Pierwszy scenariusz zakładał przechwycenie wrogiego P-38 przez Messerschmitta z przewagą wysokości. Nowak wprowadził niemiecką maszynę na pułap 7000 metrów, podczas gdy Lightning 1000 metrów niżej.
Leciał
Na ustalony sygnał polski pilot przeszedł do ataku, wprowadzając Messerschmitta w strome nurkowanie w kierunku amerykańskiego myśliwca. Początkowo przewaga była po stronie Bf-109G. Maszyna szybko przyspieszała w nurkowaniu, zmniejszając dystans do P-38. Jednak gdy kapitan Stevens zauważył atak, wykonał gwałtowny zwrot i wznoszenie, wykorzystując doskonałą moc wznoszenia swojej maszyny. Messerschmitt, mimo początkowej przewagi, nie był w stanie utrzymać się za gwałtownie wznoszącym się Lightningiem. P-38 z dwoma silnikami generującymi łączną moc niemal dwukrotnie większą niż pojedynczy silnik Messerschmitta, po prostu odleciał w górę, unikając przechwycenia. Kolejny scenariusz odwrócił rolę. Tym razem to P-38 miał przechwycić Messerschmitta. Lightning zajął pozycję na wysokości 8000 metrów, podczas gdy Bf-109G leciał 1500 metrów niżej. Amerykański pilot wprowadził swoją maszynę w nurkowanie, szybko zbliżając się do niemieckiego myśliwca. Nowak, widząc zbliżającego się przeciwnika, wykonał serię gwałtownych manewrów unikowych, ciasnych zakrętów i zwrotów, w których mniejszy i bardziej zwrotny Messerschmitt miał przewagę.
P-38, mimo większej prędkości, nie był w stanie nadążyć za gwałtownymi zmianami kierunku niemieckiej maszyny. Po kilku minutach manewrowania Lightning znalazł się w defensywie, a Messerschmitt na teoretycznej pozycji strzeleckiej. Te dwa scenariusze pokazały kluczową różnicę między maszynami. P-38 dominował w locie prostoliniowym, wznoszeniu i utrzymywaniu wysokiej prędkości, podczas gdy Bf-109G miał przewagę w manewrowości i ciasnych zakrętach. Dla doświadczonych pilotów oznaczało to, że taktyka walki powinna być dostosowana do mocnych stron własnej maszyny i słabości przeciwnika. Trzeci scenariusz miał na celu sprawdzenie skuteczności eskorty bombowców. Drugi P-38, pilotowany przez porucznika Wilsona, odgrywał rolę bombowca, podczas gdy Spitfire porucznika Kowalskiego i P-38 kapitana Stevensa stanowiły eskortę. Nowak w Messerschmitcie miał za zadanie przechwycić bombowiec, przebijając się przez eskortę. Ten test ujawnił kolejną zaletę P-38. Jego duży zasięg czynił go idealnym samolotem do eskorty bombowców na dalekich misjach. W rzeczywistych warunkach bojowych niemieckie myśliwce często były zmuszone do szybkiego ataku ze względu na ograniczony zapas paliwa, szczególnie gdy walki toczyły się daleko od ich baz. P-38 z zapasem paliwa niemal dwukrotnie większym niż Bf-109G mógł pozostać dłużej w walce, zapewniając ciągłą ochronę bombowcom. Po zakończeniu testów wszyscy piloci zebrali się ponownie, aby podzielić się obserwacjami i wnioskami. Dla polskich pilotów możliwość bezpośredniego porównania Messerschmitta i P-38 była niezwykle wartościowa. Większość z nich miała doświadczenie w walkach z Bf-109 jeszcze z 1949 roku, a później z bitwy o Anglię i kampanii we Włoszech. Jednak P-38 Lightning był dla nich nową maszyną, nieznaną z bezpośrednich starć. Kapitan Nowak zauważył, P-38, mimo swojej wielkości i nietypowej konstrukcji, był niezwykle skutecznym myśliwcem, szczególnie na dużych wysokościach i przy dużych prędkościach.
Że P3.
Jego dwusilnikowa konfiguracja dawała nie tylko większą moc, ale również dodatkowe bezpieczeństwo. Maszyna mogła kontynuować lot nawet po utracie jednego silnika, co było niemożliwe w przypadku jednosilnikowych myśliwców jak Messerschmitt czy Spitfire. Z kolei Messerschmitt, pomimo swoich ograniczeń, wciąż był groźnym przeciwnikiem w 1900.
odpowiednich warunkach. Jego zwrotność i przyspieszenie w locie poziomym oraz nurkowaniu mogły zaskoczyć niejednego pilota P-38, szczególnie w walkach na małych i średnich wysokościach. Wyniki tych testów zostały szczegółowo udokumentowane i przekazane dowództwu RAF i USAF. Wnioski pomogły w opracowaniu skuteczniejszych taktyk dla alianckich pilotów walczących z Luftwaffe. Dla polskich pilotów był to również moment dumy. Ich doświadczenie i umiejętności zostały uznane za na tyle cenne, że powierzono im kluczową rolę w tych ważnych testach porównawczych. Kilka tygodni później 315. Dywizjon myśliwski Dębliński został wyposażony w nowsze wersje Spitfire'ów i przerzucony na inny odcinek frontu włoskiego. Zdobyczny Messerschmitt pozostał w jednostce testowej RAF, gdzie służył do dalszych badań i treningu młodych pilotów. P-38 Lightning kontynuowały swoje misje eskortowania bombowców i atakowania celów naziemnych, często współpracując z polskimi dywizjonami wyposażonymi w 1900 Spitfire'y. Kapitan Nowak, dzięki doświadczeniu zdobytemu podczas testów, stał się jednym z najskuteczniejszych polskich asów myśliwskich. Jego wiedza na temat możliwości i ograniczeń Messerschmitta pozwoliła mu opracować skuteczne taktyki walki z niemieckimi myśliwcami. Do końca wojny zestrzelił 8 maszyn wroga, w tym 5 Bf-109, których sekrety poznał od wewnątrz. Historia testów porównawczych między P-38 Lightning a Messerschmittem Bf-109 pilotowanym przez polskich pilotów stała się częścią lotniczej legendy wojny. Pokazała nie tylko różnice techniczne między amerykańskimi i niemieckimi konstrukcjami, ale również wartość doświadczenia i umiejętności polskich lotników, którzy walczyli na niebie Europy od pierwszego do ostatniego dnia konfliktu. Dla polskich pilotów był to również symbol pewnej ironii historycznej. Pilotowanie maszyny przeciwnika, który zniszczył ich ojczyznę, i porównywanie jej z samolotem sojusznika, który miał pomóc w jej odzyskaniu. Ta niezwykła sytuacja symbolizowała również szerszą rolę Polski w wojnie, kraju pokonanego na początku konfliktu, którego żołnierze walczyli na wszystkich frontach, przyczyniając się do ostatecznego zwycięstwa aliantów. Po wojnie wielu polskich pilotów, w tym kapitan Nowak, stanęło przed trudną decyzją powrotu do Polski znajdującej się pod sowiecką okupacją lub pozostania na Zachodzie. Większość wybrała emigrację, osiedlając się w Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy Australii. Ich doświadczenie i wiedza, w tym ta zdobyta podczas niezwykłych testów porównawczych, przyczyniły się do rozwoju powojennego lotnictwa w krajach zachodnich. Symbolicznym epilogiem tej historii było to, że po wojnie podczas tworzenia lotnictwa w komunistycznej Polsce jednym z głównych myśliwców był radziecki Jak-9, którego osiągi i charakterystyki były zaskakująco podobne do Messerschmitta Bf 109. Historia zatoczyła ironiczne koło. Polscy piloci, którzy rozpoczęli wojnę walcząc z Messerschmittami na przestarzałych PZL P-11, zakończyli ją porównując te same Messerschmitty z najnowszymi amerykańskimi konstrukcjami, by po wojnie znów latać na maszynach przypominających ich dawnego przeciwnika. Tymczasem P-38 Lightning, mimo swoich doskonałych osiągów i wszechstronności, stosunkowo szybko zniknął z powojennych arsenałów, zastąpiony przez nową generację myśliwców odrzutowych. Jednak pamięć o jego niezwykłych osiągach, w tym tych zademonstrowanych podczas testów z polskimi pilotami za sterami Messerschmittów, przetrwała w annałach historii lotnictwa jako symbol amerykańskiej innowacji i potęgi przemysłowej, która w znacznym stopniu przyczyniła się do zwycięstwa aliantów w II wojnie światowej. W 1969 roku, podczas zjazdu weteranów polskich sił powietrznych w Londynie, kapitan Tadeusz Nowak, już jako emerytowany pułkownik RAF, spotkał się z emerytowanym amerykańskim generałem Michaelem Stevensem, pilotem P-38, który brał udział w tych historycznych testach porównawczych. Obaj weterani wspominali tamto niezwykłe doświadczenie jako jeden z najbardziej fascynujących momentów ich lotniczej kariery. Dla Nowaka była to również okazja do refleksji nad długą drogą, jaką przebył, od młodego pilota walczącego w przegranej kampanii wrześniowej 1939 roku przez testy zdobycznego Messerschmitta, aż po doświadczonego dowódcę w zwycięskiej alianckiej armii. Historia ta, choć w dużej mierze zapomniana w głównym nurcie historii II wojny światowej, pozostaje fascynującym przykładem międzynarodowej współpracy lotniczej i przypomnieniem o znaczącym wkładzie polskich pilotów w alianckie zwycięstwo. Jest również dowodem na to, jak technologiczny wyścig zbrojeń kształtował przebieg konfliktu, od przestarzałych polskich PZL P-11 Przez dominujące na początku wojny Messerschmitty Bf 109, aż po zaawansowane amerykańskie konstrukcje jak P-38 Lightning, które pomogły przechylić szalę zwycięstwa na stronę aliantów. Choć test, podczas którego polscy piloci byli zszokowani, gdy dwusilnikowy P-38 Lightning wyprzedził ich Messerschmitty Bf 109, był tylko małym epizodem w gigantycznym konflikcie, symbolizował on szersze zjawisko. Stopniową, ale nieuchronną przewagę technologiczną i przemysłową aliantów, która ostatecznie przypieczętowała los III Rzeszy. Była to lekcja, którą piloci wszystkich narodowości, w tym polscy weterani za sterami niemieckich maszyn, mogli obserwować z pierwszej ręki w błękitnym włoskim niebie jesienią 1943 roku.